Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
Hej ludzie, witajcie wszyscy w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. Tutaj mi ostatnio się gra skraszowała.
To się chyba nigdy nie...
Mam nadzieję, że nic się teraz takiego nie zdarzy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Okej, jest w porządku.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Witajcie wszyscy w starym obozie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można
W tej historii musi być
W
polegać.
jednak ziarno.
pięknym, drewnianym obozie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Nie było zbyt mądre. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Jeśli myślisz, że...
Zewnętrzny pierścień jest drewniany. Tu jest już zamek z prawdziwego kamienia.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Daj kamienia.
To się chyba nigdy nie skończy.
Okej, to co najpierw powinniśmy zrobić?
To się już więcej nie powtórzy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Pogadać oczywiście z panem naszym Diego. Cześć Diegoś.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Mam już dość tej paplaniny.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym. Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy.
To się już więcej nie powtórzy.
Mamy staruszka w garści, kapujesz?
Haha.
Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko.
Kobiety.
Mam już dość tej paplaniny.
Ty też możesz mieć w tym udział. Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
Musisz uważać na to, co mówisz.
To nie mój. Jeśli myślisz, że...
Ja wiem, czy chcę. Opowiedz mi trochę o innych obozach, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, Diego.
To nie mój.
A co z pozostałymi obozami?
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę.
<laughs>
W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy.
Lepiej się do tego nie mieszać. Nie powinieneś.
No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni.
Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać.
Mam już dość tej...
Wygląda na to,
Zawsze coś.
To się chyba nigdy nie zmieni.
że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Jeśli myślisz, że...
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jeśli myślisz, że...
<laughs> Opowiedz mi o barierze.
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Że to się skończyło już dawno temu.
Nie ma za bardzo o czym mówić. Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
No i próbowałem już.
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
To nie mój problem.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Dopiero co tu trafiłeś.
No właśnie.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ten pomysł z barierem jest genialny, naprawdę.
Trzymaj się.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Tego muszę pogratulować Piranii.
Inni nie powinni.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Okej. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wam moje pociąganie nosem.
To nie mój problem.
Trochę nim pociągam.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Nie powinien.
O, zostawiam ślady. No bo ładna pogoda, to już alergia. Jestem niestety uczulony na pyłki.
Tak długo...
<laughs> Więc muszę się faszerować tabletkami.
To nie było zbyt
Lepiej się do tego nie zawsze gadają.
Więc jeśli mi odbija, to mnie zakujcie w kajdanki, dobra?
To się już więcej nigdy się
Okej, Dieguś. Pozwól, że zdrzemnę się u ciebie. Nie będziesz miał nic przeciwko, prawda? Szybko, zanim ktoś zauważy. I do poranka. Sen dobrze mi zrobił. Sen zawsze nam dobrze robi, chyba że gracie w Mroczne Tajemnice. To czasem nie wyjdzie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nikt tego nie sprzątnął, no. Okej. Więc mieliśmy pójść do Torusa, o ile pamiętam. Będziemy udawać, że chcemy dołączyć do tego obozu. Zawsze doświadczenie się przyda.
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić mnie do zamku.
Tylko ludzie Gomeza mają prawo wstępu.
Czy za odpowiednią sumkę mógłbyś mnie wpuścić do zamku?
Za odpowiednią sumkę.
Ile?
No cóż, liczenie rudy musi potrwać odpowiednio długo. Dość długo, żeby całkowicie pochłonąć uwagę moją i moich chłopców. Korzystając z naszej nieuwagi, mógłbyś przemknąć się do środka.
Czyli ile konkretnie?
Łapówki.
Myślę, że przeliczenie 1000 bryłek zajmie nam wystarczająco dużo czasu.
1000 bryłek?
Ile?
Cóż, gdybyś dołączył do Gomeza, mógłbyś wejść do zamku za darmo.
It's over? 999. Nie mam 1000 bryłek, no co tu? No co ty? Muszę się dostać do zamku. Nie, nikomu nie mówię o liście. Powiedzmy.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
<laughs> Ja mam stary miecz, czego ty chcesz?
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
Of course.
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza i to właśnie on podda cię próbie. A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność.
No, fajnie.
Takie są tutaj zasady.
Ale...
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze. Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
Opiekuna, opiekuna, ja się nie boję.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce.
<laughs>
Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza. Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Orły? Nie boję się.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Jesteś w ciąży?
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrak i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów.
To ten, co tu sprzedaje.
Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrak ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić.
Dlaczego?
Bo jest pod opieką magów.
Immunitet.
Dlaczego magowie bronią Mordraga?
Bo służy im za posłańca. Nasi magowie utrzymują kontakty z czarodziejami z nowego obozu.
Aha.
Często wymieniają informacje za pośrednictwem gońców. Podejrzewam, że nieźle się wkurzą na wieść, że coś przydarzyło się ich kurierowi.
A co ze mną?
Troszkę.
Co magowie mogą mi zrobić?
Jesteś tu nowy. Nic ci nie będzie. Ale ja odpowiadam za wszystko, co robią moi ludzie. Dlatego musisz trzymać język za zębami.
Tak jest, sir.
Chcesz, żebym go zabił, tak?
Chcę mieć pewność, że już nigdy więcej się tu nie pojawi.
Czyli zabił.
Jak to osiągniesz, to już twoja sprawa.
Spoko.
Zajmę się tym.
<laughs> Tak, dostaliśmy misję od samego Torusa. Proszę. <clears throat> Mamy dwie bieżące, przyjęcie do obozu, zadanie od Torusa. Czyli muszę usunąć Mordraga. To na razie nie będzie proste. Jestem jeszcze zbyt cienki. Wróćmy szybko do Diego. Zapytajmy się, co nam ma do powiedzenia.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Dobry łuk ma, przez ławkę przenika. Okej, no co?
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
Okej.
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Torus.
Beczka?
Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Oczywiście, że jestem. Okej.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od Rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie.
Rączka.
Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo. To właśnie droga do areny.
Okej.
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę.
Jan.
To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
Właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
W porządku. Mhm. Z tą listą to jest tak, że jeśli chcemy dołączyć do nowego obozu, to możemy ją udawać, że chcemy dołączyć do tego obozu, ją zdobyć i następnie przekazać tym ludziom z nowego i tym samym zyskać na opinii tam. Jestem ciekawy, czy te świry z sekty chcą czegoś od tej listy. Wydaje mi się, że nie, więc mogę zrobić to zadanie z korzyścią dla starego obozu.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię.
To zawsze działa. To działa na wszystko.
Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy. Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
Okej. A Diego, nauczysz mnie czegoś?
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak, mogę ci pokazać, jak zwiększyć swoją siłę lub zręczność.
O. Teraz sobie na sam początek zwiększę siłę. U niego to nic nie kosztuje, na razie jestem biedny.
Jesteś teraz o wiele silniejszy.
Oczywiście.
Wróć niedługo. Musisz się jeszcze wiele nauczyć.
Dobra, nie będę się pytał moją opinię, bo nikt mnie nie zna praktycznie.
Trzymaj się.
Tak, mamy 20 siły. Myślę, że następnym moim krokiem będzie polepszenie swoich umiejętności walki bronią jednoręczną. Jeśli zdobędę odpowiednią dużą ilość kasy. <laughs> Mam tylko 3 bryłki rudy, jestem najbiedniejszym człowiekiem tutaj. Ty miałeś imię, gościu. Chodź tu. Odłóż ten ser.
Jestem tu nowy.
Żółtodziób, co? Nazywam się Grim. Też jestem tu od niedawna. Wrzucili mnie niedługo przed tobą. To się chyba nigdy nie skończy.
Okej.
Jak wygląda życie w kolonii?
Nie jest źle, jeśli zapłacisz strażnikom za ochronę.
Ochronę, tak?
Co mam zrobić, jeśli chcę...
Na początek musisz zostać cieniem. W tym celu poszukaj sobie jakiegoś wpływowego opiekuna. Kogoś, kto wyjaśni ci, co w trawie piszczy i wskaże ci właściwą drogę.
Dobra, już mam Diego.
Na twoim miejscu trzymałbym się blisko Diego.
Okej, okej. O, to ciekawe.
A jak wyglądał twój test zaufania?
Tego nie mogę ci powiedzieć. O takich rzeczach lepiej nie mówić głośno.
Tajemnica spowiedzi. Po prostu nie chcę się przyznać. Musiał być jakiś dziwny test zaufania. Dobra, co by tu teraz zrobić? Udamy się najpierw w tą stronę. Poszukać jakiejś misji i Bezi, co ty robisz? Nie ślizgaj mi się. To dopiero było szybkie. Może znajdziemy sobie jakąś chatę. Aaaa! Muszę to zrobić, prawda? Muszę. Okej. Wrzut, miejmy to za sobą. Wiesz co? Spróbuję się z tobą zaprzyjaźnić. Może nie będzie tak źle. Chodź tu. O! Nawet mnie nie zaczepił sam. Wrzut, nie chcesz? <laughs> Wiedziałem, nie zrobi tego mi, jestem...
Hej, kolego, nowy? <laughs> Chyba cię jeszcze tu nie widziałem.
Jak to działa?
Przyłączę się do ciebie na chwilę, <laughs> jeśli nie masz nic przeciwko. Przyda ci się, przyjaciel.
Okej, czemu nie?
Czemu nie? Chodźmy.
Świetnie! Po drodze możemy sobie trochę porozmawiać.
Ha, mam kumpla! Uhu.
Powiedz, dokąd idziemy. A może to niespodzianka?
Nawet się nie ruszyliśmy.
<laughs> Uwielbiam niespodzianki.
Wrzut, dam ci jedno... No może nie jedno, dam ci dwie szanse, dobra? Jak będziesz grzeczny, to może pozwolę ci żyć. Trzymaj się mnie. Snaf? Kucharz obozowy.
Cześć, Snafie.
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół.
Genialny głos. Oho!
<laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy? Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Jest.
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf z ryżem i grzybami. <clears throat> Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze 3 chrząszcze i parę piekielników.
<clears throat> Snaf. Ty się gotujesz?
5 powinno wystarczyć.
Okej.
Brzmi nieźle.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
A to drań.
Gdzie mogę znaleźć te chrząszcze?
Wszędzie, gdzie walają się jakieś odpady. Poszukaj w opuszczonych chatach przy zamkowych murach.
<laughs> On mnie wyprzedza.
Tylko niech cię nie odstraszy ich paskudny wygląd. Po ugotowaniu są całkiem smaczne.
To jakiś Bóg. Patrzcie, jak mnie wyprzedza.
Gdzie znajdę te piekielniki?
A teraz nie.
Wyjdź z obozu przez południową bramę. To ta pod zawaloną wieżą.
Myślałem, że przez to, że się pali.
Znajdziesz się na łące, na której rosną grzyby.
Potrawka a la Snaf będzie zawierała samego Snafa. Okej.
Kim był człowiek, którego wysłałeś na poszukiwania przede mną?
Nazywał się Nek.
No widzicie?
Chyba nie czuł się tu zbyt dobrze. Podejrzewam, że uciekł do nowego obozu. Wysłałem go po grzyby, ale nigdy nie wrócił.
O nie, najtrudniejsza misja świata. Okej, czyli mamy misję... Co ty robisz? Snaf.
Nie zwracaj na mnie uwagi. <laughs> Będę się trzymał ciebie, spokojna głowa.
Dobrze, wrzut, trzymaj się mnie. Pójdziemy po grzyby, to chyba nie powinno być takie trudne. Okej, czyli dostaliśmy nawet dwie misje. Jedna to jest przepis Snafa, czyli 3 chrząszcze i 5 piekielników. A drugi to zaginął jakiś Nek. I pewnie jak się dowiemy, gdzie on jest, to nas polubią bardziej. I tu jest zwykły kopacz. Tu jest ktoś fajny? Cień, kopacz. Kopacz, cień, kopacz. Okej, tu nikogo nie ma. A wrzut się już gdzieś zgubił. A nie, cześć wrzut. Co tam?
Zdecydowałeś się wreszcie, dokąd chcesz iść?
Nie, nie zdecydowałem. On ma trochę racji. Wiecie, powinien być bardziej zdecydowany. Powinienem iść. Tam, gdzie powinienem iść. Tylko nie wiem gdzie. O. Tu jest ktoś wpływowy. Rączka. Najlepsze imię ever.
Chcę zostać cieniem.
I co z tego?
Ale głos. Chciałbym mieć taki. I co z tego?
Możesz mi pomóc?
Nie mam pojęcia, jak to zrobić.
<laughs>
Szukam kogoś, kto mógłby mnie czegoś nauczyć.
To dlaczego przyszedłeś do mnie? Trzeba było mówić tak od razu.
Jaki Bóg?
Jeśli chcesz dołączyć do naszego obozu, powinieneś być dobrym wojownikiem albo zręcznym złodziejem. Wpływowi ludzie z obozu będą mieli dla ciebie różne zlecenia, podczas wykonywania których lepiej nie dać się złapać.
O tak. O nie.
Dlatego na początek proponowałbym ci szkolenie się w fachu złodziejskim.
Ho, ho, ho.
Zupełnym przypadkiem tak się składa, że jestem najlepszym złodziejem w całym starym obozie.
<laughs> Ale przypadek. Okej.
Czego możesz mnie nauczyć?
To zależy od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Chciałbym otwieranie zamków. To jest taki coś w Gothicu 1, że nie trzeba mieć poziomu pierwszego, żeby móc otwierać zamki. Więc ja sobie na razie to daruję. Na pewno chciałbym umieć poruszać się niepostrzeżenie, żeby okradać ludzi.
Chciałbym umieć poruszać się niepostrzeżenie.
Myślę, bez żadnej fałszywej skromności, że jestem jednym z najlepszych złodziei zrzuconych do tej przeklętej kolonii.
No, to mnie naucz.
Ale jeśli chodzi o skradanie się, powinieneś porozmawiać z Kawalornem.
Gościu, jak złodziej... Złodziej powinien umieć się skradać.
Gdzie znajdę Kawalorna?
Poluje gdzieś poza obozem. Pewnie znajdziesz go na drodze do nowego obozu. Na zachód stąd jest taki kanion. Tam znajdziesz opuszczoną chatę drwala. Kawalorn powinien kręcić się w jej pobliżu.
Okej. No więc jak się nauczymy tego...
Może szukasz jakiegoś spokojnego miejsca, gdzie moglibyśmy pogadać?
Nie, chcę pogadać tutaj teraz i rozmawiam z widzami, a nie z tobą wrzut. No więc tak. To chyba jest tutaj napisane. Nie. No nieważne, w każdym razie jak nauczymy się skradać, to możemy pójść do rączki, wtedy wstawi się za nami u Diega. Lecimy dalej, a tak właściwie to już czas mi się skończył. Przykro mi, że tyle gadania było w tym odcinku.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
No na początku zawsze tak jest. Cieszmy się chociaż, że gra mi się nie zacięła. Tylko jakieś dziwne bugi występują. Mam nadzieję, że niedługo się... że następnym razem ich nie będzie.
To nie mój problem.
No więc do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć!